A że nie mieliśmy wiadomości, wie pan, bo to za krótki okres był, po prostu tak żeśmy zrobili, jak żeśmy uważali. Każdy z nich nie był namawiany, oświadczam, do głosowania. Każdy głosował tak, jak mu sumienie dyktowało. I to wszystko, panie przewodniczący. My mamy jako Komisja Oświaty, wie pan, opiniować uchwałę. Dziękuję bardzo.
Głosowanie dotyczyło problemu likwidacji następujących placówek oświatowych. Gimnazjum numer jeden. I tutaj za zlikwidowaniem opowiedziało się siedmiu radnych, a ośmiu przeciwko. Szkoła podstawowa numer sześć. Za zlikwidowaniem opowiedziało się dziesięciu radnych, przeciwko pięciu. Przedszkole numer siedem. Za zlikwidowaniem opowiedziało się dwóch radnych, przeciwko trzynastu. I przedszkole numer pięć. Za zlikwidowaniem opowiedziało się siedmiu radnych, przeciwko ośmiu.
No nie, to jest kuriozum w ogóle takiego myślenia przy tak niskich poborach. Właśnie obserwowałam te liczby tu wyświetlane, więc średnio nauczyciel w Tarnobrzegu powinien zarabiać ponad pięć tysięcy, bo ponad pięćdziesiąt milionów pan prezydent przedtem stwierdził dopłata do, tyle kosztuje oświata w Tarnobrzegu. Nauczyciele. To są koszty osobowe.
Wydaje, że lobby samorządowe, jeśli mam na myśli przedstawicieli samorządu, wydaje mi się, że dobrze, uczciwie stawiają sprawę względem, bo nie, nie sądzę, żeby nikt, z, żeby ktoś z prezydentów, wójtów lub burmistrzów, pani przewodnicząca, chciał zabrać nauczycielom wynagrodzenia, tylko po prostu chcielibyśmy, aby, ja mówię za siebie, prawda, za swój powiat, to co dzisiaj powiedziałem, dla mnie, drodzy Państwo, powinniście dostawać o dziesięć procent, to co mówił pan doktor Zyk. Tylko uczciwie, żeby kolejne gabinety e, zasiedlane przez kolejnych ministrów edukacji po prostu uczciwie postępowały.
Po tym, jak wyglądało pana prezydenta ostatnie przemówienie w stosunku do tego, co się działo dwa dni temu. Niemniej jednak naprawdę jest taka stara maksyma, że rządzący odpowiadają przed Bogiem i historią. I naprawdę bardzo proszę o rozwagę w przyszłości. Dziękuję.